Cześć, witam. Dzisiaj na tapecie <clears throat> wał od Hondy X R sześćset pięćdziesiąt L. Pan rozebrał, bo robi remont i, i, i chciał, żeby założyć nowy korbowód. Zresztą co będę robił. Korbowód proksowski. Coś takiego. Wał już mam rozebrany. I, i chciałem Wam coś pokazać. Taka prośba do panów mechaników rozbierających wały wszelkiego typu, wyciągających z karterów. Myślcie troszeczkę przy rozbieraniu. Niszczenie nakiełków, niszczenie miejsca, gdzie jest później zimmering e, usytuowany i tak dalej, no prowadzi po prostu do niepotrzebnych tragedii, złości, że nie działa, że puszcza, że, że olej cieknie, że nie idzie nakrętki nakręcić, że stożek nie leży, że się zrywa. A mechanicy po prostu biorą młota, ściągacze. No przecież miałem ściągacz, wszystko powinno działać. Okazuje się, że nie do końca tak jest. Tu mam taki przykład. Końcówka wału po prostu tak szczaśnięte, na końcu grzyb uniesiony, a w tym miejscu tu przychodzi zimmering. Jak założyć ten zimmering przez średnicę większą niż, niż jest o. Tu jest normalna górka. Dodatkowa praca dla mnie, wycentrowanie nakiełka, o ile można to zrobić, akurat w przypadku tej Hondy można, bo z drugiej strony jest nakiełek, ale bywa tak, że jest na przykład kulka wciśnięta, zamykająca otwór smarujący. No i w tym momencie to już jest no, znaczne, bardzo znaczne utrudnienie, które powinno wiązać się z kosztami, no i często się wiąże z tymi kosztami. Tu oczywiście już wycentrowałem tą końcówkę. Teraz muszę założyć na szlifierkę, poprawić, ściągnąć tego grzyba stąd. Także na ten w międzyczasie jeszcze e, taka informacja mm, dla tych, którzy rozbierają, robią te rzeczy. Bierzemy osełkę i te powierzchnie wszystkie tu po rozebraniu czyścimy, o, zabielamy, żeby, żeby to było czyste, bez żadnych górek. Tu widać, o, jakie są te powierzchnie uniesione przez pracujący koszyk przy wyciskaniu. Tu mam, niby wygląda to idealnie wszystko. Jak wezmę osełkę, o, i zrobię, zobaczcie, już są różnice. W momencie, kiedy przejadę po całości, O, teraz mam powierzchnię prostą. Wiem, że koszyk jak będzie po tym biegał, to tu nic mu się nie stanie. Teraz wezmę, e, przeszlifuję tą, tą końcówkę, także pokażę później po szlifowaniu, jak to wygląda. Tak? Dobra, to na razie. Wał trafił oczywiście na szlifierkę. Zobaczcie sobie, tu będzie lepiej widać w tej chwili. Też, też widzę niekoniecznie. O, jaka, jaka tu jest górka. Tu już dotyka do kamienia, a tu brakuje dobry milimetr, jak nie, jak nie lepiej. Także takie kuchy przy rozbieraniu po prostu później prowadzą do niepotrzebnych problemów, bo zimmering się niszczy przy zakładaniu, uszczelnienie nie trzyma, cuda się dzieją, także muszę to poprawić. No, ta powierzchnia została poprawiona, przeszlifowana. Jest proste. Teraz y, jeszcze muszę wypłukać benzyną tutaj kanał smarujący z tej strony. No i na czopie zrobić łódeczkę w miejscu smarowania. No i będę składał. Jestem ponownie, tu już łódka zrobiona. Teraz będę składał. Kolec wciśnięty. W tej chwili e, tu jest zgodnie z tą linią, tak żeby po złożeniu, żeby wszystko pasowało. Teraz łożysko, koszyk, znaczy się z rolkami, czop. Wycieram oczywiście, stara tradycyjna metoda, jak składać to czysto. No i teraz druga część wału z zębatką. Trochę trudniejsze zadanie, ale, ale też do ogarnięcia.
Wciśnięty kawałek. Teraz trzeba sprawdzić, czy się zgadzają kreski, które wcześniej zrobiłem. Nie zgadzają się. Wał trzeba przestawić oczywiście. To robię. O, prawie. Za mocno. Gotowy. Mam taki przymiar. Wystarczy sprawdzić. Z tej strony trochę. O, teraz jest prosto. Suwmiarka. Sprawdzamy, czy szerokość odpowiednia. siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Taki wymiar był w oryginale. Ot, zgadza się. A w tej chwili trzeba ustawić jeszcze przeciwwagi na prosto. O, włożę w centrownik i, i będę centrował. O, wał włożyłem już w centrownik. W tej chwili bicie wału jest o, takie. Biję w tym miejscu. Już wam zrobię kreskę, żeby było łatwiej. Tu biję, a z drugiej strony biję też tutaj. Wniosek. Tu trzeba wał w tym miejscu ścisnąć, ściągnąć, uderzyć, puknąć, nie wiem, coś trzeba zrobić, żeby tu się zeszło. Wał tutaj ścisnąłem. Efekt tego jest taki, że teraz biję tutaj.
A tu bije tu do góry, na korbowodzie. O. Wniosek. Tu podeprzeć, tu uderzyć. Tak zrobiłem, podparłem, uderzyłem. Wał w tej chwili bije z tej strony, a tu na środku. Czyli wniosek jest stąd taki, że troszeczkę za mocno przeleciał, bo bije nam po przeciwnej stronie. Trzeba delikatnie puknąć w to, podpierając tą przeciwwagę. Tak zrobiłem. W tej chwili bicie wału w tym miejscu tu. Druga przeciwwaga w tym samym miejscu. Znaczy, że albo trzeba tu teraz delikatnie ścisnąć, albo z drugiej strony, po przeciwnej stronie rozciągnąć. Także zrobię to za moment. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Oczywiście. Bicie wału tu z tej strony, gdzie było, to jest praktycznie rzecz biorąc setka. Z tej strony tego bicia w zasadzie nie ma. Tak bym już zostawił bez wariactwa. Myślę, że, że będzie działał. E, tu oczywiście jest ten poprawiony. Tak jak mówiłem, że trzeba to zrobić, tak i zrobiłem. To wiecie już. Wał można wkładać do silnika. Jeszcze muszę klientowi tu łożysko założyć i, i będę odsyłał wał. Miłego dnia. Do usłyszenia.